Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Szanowni Państwo, po raz kolejny w naszym życiu osobistym, rodzinnym, zawodowym i społecznym będziemy przeżywać radość i nadzieję, które płyną z tajemnicy świąt Bożego Narodzenia. Będziemy przeżywać tajemnicę, która wszystkich jednoczy i wszystkim daje pokój i nadzieję. Tajemnica tych wyjątkowych świąt jest szczególna. Jest to bowiem tajemnica wielka i niepojęta, a zarazem bliska każdemu człowiekowi, bowiem każdy z nas był kiedyś dzieckiem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Przyszło ono do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Tak było, tak jest i tak pewno będzie aż do końca czasów. Niektórzy go nie przyjęli. Ale wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi. Życzę, aby nam wszystkim odwieczne Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, po raz kolejny dało nam swoją nową Bożą moc. Aby ta moc, płynąca z ciszy betlejemskiej nocy, uczyniła nas przede wszystkim ludźmi dobrej woli. To znaczy, aby w naszej rzeczywistości, w której widzimy niepokój, w której obecne są różne obawy, w której jest niepewność, co będzie jutro, moc świąt Bożego Narodzenia po raz kolejny zmieniała nasze serca, zmieniała nasze słowa i nasze spojrzenia, aby tajemnica Bożego Narodzenia dała nam moc, bo myśmy Słowo Boże przyjęli. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów anielskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój.
Szanowni Państwo, życzę z całego serca błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz dobrego nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi.